Bardzo proszę trenerze o kilka słów podsumowania.
Chcieliśmy bardzo tego pucharu, trudno, nie udało się. Chciałem z tego miejsca podziękować zawodnikom, bo naprawdę nie mamy czego się wstydzić. Nie mamy czego się wstydzić. Walczyliśmy o wszystko z zespołem, który jest praktycznie wicemistrzem Polski. Także tutaj naprawdę jeszcze raz podziękowania dla zawodników. Chcieliśmy tą radość sprawić naszym kibicom. Mam nadzieję, że za niedługo uda nam się ją sprawić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania do trenera oraz kapitana zespołu.
Witam, panie trenerze, Michał Białoński z Interii. Pytanie o tą bramkę na 1-1. Czy nie ma pan takiego żalu, bo właściwie wszystko się układało po waszej myśli. Tymczasem strata Rosołka, coś takiego, co się nie powinno na własnej połowie zespołowi prowadzącemu 1-0 zdarzyć. I to ona zaważyła.
No mówimy o tym, żeby jednak już tych piłek do tyłu nie grać. Przydarzyło się, no co gorsze, to przy stanie 1-0 dla nas mieliśmy taką czystą sytuację. Podejrzewam, że jak wtedy wykorzystalibyśmy na 2-0, to już by był wynik zamknięty. Przeciwnik, znamy wartość przeciwnika, wykorzystał te nasze błędy i dzięki temu zdobył ten puchar.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Mateusz Hawrot, Meczyki.pl. Ja chciałem spytać o nieobecność Christiana Alemana na boisku. Czy to, że on nie wszedł w drugiej połowie, było spowodowane jakby pomysłem taktycznym, czy jednak Christian nie był gotowy zdrowotnie w 100%, żeby pomóc drużynie w drugiej połowie?
Krystian wczoraj pierwszy raz wyszedł z drużyną na trening, także za duża stawka tego meczu była, żeby tutaj od razu wchodził, bądź nawet z ławki. Nie wiemy, na ile jest zdrowy. Podobno na 100%, ale jeszcze nie trenował mocno z zespołem. Tak jak mówię, wczoraj pierwszy rozruch jego z zespołem, stąd też jego nieobecność na boisku.
Bardzo proszę. Michał, w takim razie może ja Ciebie wywołam, bo nie ma tutaj pytań od dziennikarzy, ale dla Ciebie był to trzeci finał, tym razem jednak się nie udało. Bardzo Cię proszę, abyś podsumował to spotkanie.
Tak, niestety musimy uznać wyższość rywala w tym spotkaniu i przełknąć tą porażkę. Wiadomo, z jaką drużyną się mierzyliśmy, która walczy o mistrzostwo, o wicemistrzostwo, może można już ma zapewnione, można tak powiedzieć. A my walczymy o awans w pierwszej lidze i ta przepaść jest duża, ale dzisiaj na boisku nie była widoczna i finał to jeden mecz, wszystko mogło się zdarzyć. To my strzeliliśmy pierwsi bramkę, gdzieś zabrakło może doświadczenia, koncentracji, cwaniactwa przy tych wyprowadzanych kontrach przez Raków, po której strzelili drugą bramkę i to oni się cieszą. My niestety musimy teraz wrócić do Gdyni i dalej walczyć o ligowe punkty, bo wiadomo, że mamy też swój cel, do którego musimy dążyć i go zrealizować.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania do trenera i zawodnika?
Ja z tego miejsca jeszcze chciałem pogratulować zespołowi Rakowa zdobycia tego pucharu i będziemy trzymać kciuki, żeby Raków zaszedł jak najwyżej w pucharach, bo to będzie dla nas jakaś osłoda, że naprawdę zmierzyliśmy się z bardzo mocnym zespołem. Także jeszcze raz gratulacje dla Rakowa.
Dziękujemy w takim razie. Do zobaczenia, może za rok.
Dziękuję bardzo.
Tak, oczywiście.
Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy konferencję prasową z udziałem trenera Marka Papszuna, trenera drużyny zwycięskiej Rakowa Częstochowa. Panie trenerze, proszę o komentarz.
Dzień dobry jeszcze raz. Cóż można powiedzieć w takiej chwili? No, duże emocje i trudno zebrać myśli. Fantastyczna chwila, myślę, dla drużyny, dla kibiców naszych szczególnie, no bo wiemy wszyscy, że w tym roku obchodzimy stulecie klubu. Jest to największy triumf w historii. Cieszę się, że mogę reprezentować drużynę i być dumny z tego, co zrobiliśmy. Co do meczu, przede wszystkim chciałbym pogratulować Arce postawy, bo to był trudny mecz dla nas i sporo musieliśmy się napracować. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że to może tak wyglądać, że jednak te emocje, Ten mecz będzie powodował to, że do końca nie będziemy grali tak, jakbyśmy chcieli, ale uważam i tak, jak na rangę takiego meczu dość dobrze to wyglądało i byliśmy konsekwentni tak jak zawsze i to zdecydowało o zwycięstwie i tak jak powiedziałem, bardzo się cieszę, chciałbym z tego miejsca podziękować piłkarzom wszystkim, bo to ich największa zasługa, ale nie tylko tym, którzy tu są obecnie, czy grali dzisiaj na boisku, ale wszystkim, którzy też do tej pory tą drogę ze mną tutaj w Rakowie w jakiś sposób przechodzili, bo oni też ten Raków budowali i przez lata myślę, że to jest dzisiaj taki moment, gdzie po tych 5 latach dochodzimy do dużego triumfu i to jest duża rzesza tych chłopaków, którzy ten klub sportowo budowali. Gratulacje dla mojego sztabu obecnego. Niesamowita praca, bo też gramy co 2, 3, 4 dni, więc do takiego meczu też przygotować się było wyzwaniem. Jesteśmy na zgrupowaniach właściwie cały czas, więc to też naprawdę jest wyzwanie logistyczne i kapitalna robota tych ludzi. Gratuluję im duży sukces i myślę, że warto było pracować, warto było się poświęcić, żeby dzisiaj coś takiego przeżyć. No, duże gratulacje dla właściciela klubu, bo no wiemy, że bez niego by tego osiągnięcia nie było. Marzył o tym triumfie i cieszę się, że mogliśmy te jego marzenia spełnić. To jest bardzo ważne. Myślę, że to może być też sygnał, żeby no, pchnąć ten klub na wyższy poziom taki organizacyjny. Mam nadzieję, że to infrastrukturalne też, że to nastąpi, że to środowisko częstochowskie się jeszcze mocniej zjednoczy, zepnie i po prostu będziemy tutaj też się szczycili innymi kwestiami, nie tylko sportowymi. No i na koniec trochę prywaty, bo jestem tutaj dzięki swojej rodzinie, żonie Małgorzacie, córce Aleksandry, które mi tutaj pozwoliły na to, żeby się poświęcić temu projektowi kosztem ich, czyli naszego życia rodzinnego. Za to im dziękuję i jestem wdzięczny. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Szanowni Państwo, jeżeli mają Państwo jakieś pytania, prosimy o przedstawienie się wraz z nazwą redakcji i zadanie pytania. Proszę, Mariusz.
Mariusz Rajek, Radiofon. Panie trenerze, dzisiaj ten mecz z trybun oglądali przedstawiciele władz miasta Częstochowy, był też wiceprezydent i takie pytanie do trenera, czy może trener chciałby o coś zaapelować właśnie do prezydenta, myśląc tutaj o infrastrukturze.
Ja nie będę raczej apelował, jestem tylko trenerem i I no nie do mnie to należy, ja tylko trochę jak kibic tak na to też patrzę i chciałbym, żeby to wszystko lepiej wyglądało. Wiem, jakie mam warunki do pracy i nie jest to łatwe naprawdę, ale to nie jest moment chyba, żeby narzekać, bardziej żeby się cieszyć, więc cieszmy się z tego. Ja wierzę, że tak jak pan powiedział, no, prezydent czy wiceprezydent poczuli tą atmosferę i atmosferę sukcesu i za tym pójdą działania.
Proszę, Krystian, kolejne pytanie.
Krystian Natoński, Polsat Sport. Panie trenerze, ja mam dwa pytania, bo przed tym spotkaniem powiedział pan, że boi się troszeczkę przemotywowania swoich zawodników, że ich tak naprawdę nie trzeba specjalnie motywować, więc chciałem się zapytać, jak trudno było ich gdzieś tam ostudzić, no i też samego siebie, bo <clears throat> to nie był też wyjątkowy mecz dla nich, ale także w pana trenerskiej karierze to był wyjątkowy mecz, więc o te emocje chciałem zapytać przed finałem. A drugie pytanie, jaka będzie ta najbliższa przyszłość? Czy Ekstraklasa, walka o wicemistrzostwo Polski, już teraz najbliższy mecz w środę, więc walka na całego, czy troszeczkę luzu tym zawodnikom dać, tym podstawowego składu, bo kadra Rakowa szeroka i wiemy, że w poprzednich meczach często żonglował pan zawodnikami, często wystawiał pan ten teoretycznie drugi garnitur. Dziękuję.
Dobre pytanie, to numer jeden w szczególności, bo do takiego meczu jest się trudno przygotować tak mentalnie, bo nie jest łatwo obrać kierunek. Z motywacją nie może być żadnego problemu, ale z niepewnością, z lękiem rola faworyta tu nas trochę mogła przytłoczyć, bo Arka tak naprawdę dzisiaj nie miała nic do stracenia, tylko wszystko do wygrania. Raków faworyt, musiał ten mecz wygrać, każdy inny wynik, czyli porażka, no bo tu musiało być rozstrzygnięcie, byłby sensacją i to jest najgorsze w takich meczach. Natomiast tak jak powiedziałem, no musimy już sobie z taką rolą zacząć radzić i w Ekstraklasie dość dobrze sobie radziliśmy i dzisiaj to po prostu dźwignęliśmy, czyli te metody, ta praca z chłopakami była skuteczna. Z tego się też cieszę, bo to dla mnie też jest doświadczenie. Ja nie grałem takich meczów i cieszę się, że po prostu wspólnie daliśmy radę. Co do drugiego pytania, najpierw muszę ich pozbierać teraz <laughs> wszystkich i dopiero później pomyślę, kto jest do dyspozycji, kto się nie zagubił i będziemy się szykowali do meczu w Mielcu. No, nie ma co się oszukiwać, nie będzie to łatwe, <clears throat> ale z drugiej strony gramy o wicemistrzostwo Polski, więc też jesteśmy świadomi celu, który dalej mamy, bo myślę, że będziemy głodni i ten puchar nie zadowoli nas na tyle, że odpuścimy drugie miejsce, bo po prostu mamy na to szansę. A przypomnę tylko, że nie przegraliśmy 13 meczu z rzędu. To jest kapitalny wynik.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Tutaj, proszę.
Gratulacje, panie trenerze. Michał Białoński z Interii. Ja chciałem zapytać o tą zagrywkę pokerową z Tijaniczem. Czy to był plan, żeby takiego asa z rękawa zachować na tę decydującą fazę meczu, no bo jednak wszedł po minucie asysta, po kolejnych kilkunastu minutach bramka. I drugie pytanie od razu, wiesz, jestem przy głosie, czy pan już teraz myśli o takim big picture, czyli walka o Europę, no bo za chwilę trzeba będzie tu gdzieś latem pewnie jakieś korekty w składzie. Jeśli tak, to na jakiej pozycji? Dziękuję.
Odpowiadając na pierwsze pytanie, no różne scenariusze sobie przygotowuję przed meczem, natomiast no, nie zakładałem na przykład, że Zoran Arsenic nie wytrzyma i tej zmiany na przykład nie przewidziałem. No nie da się wszystkiego przewidzieć. Zakładałem, że Igor może nie wytrzymać, bo uraz i nie dał po prostu rady. Tego się spodziewałem. A Dawid był przewidziany do gry zdecydowanie na dwie pozycje, więc tak, on był w planach, że wejdzie, tylko kwestia tego, czy to będzie zmiana ofensywna, czy defensywna. Podobnie z Szelim, ta sama sytuacja, pod zmianę był przewidziany, czy te zmiany gdzieś tam miałem w głowie, natomiast mówię, no, mecz ma swoją historię i trzeba reagować na bieżąco i też moment, cieszę się, że znowu dobre zmiany zrobiłem, że to przyniosło efekt, bo wiele razy chyba w tym sezonie tak się zdarzyło, że swoimi decyzjami pomogłem drużynie bardziej niż zaszkodziłem.
A jeszcze to pytanie o to, czy ma pan już w głowie jakiś plan na jakieś transfery?
Oczywiście, że tak, no, pracujemy nad tymi transferami, no bo wiemy, że w tej Europie, w tych pucharach wystąpimy i myślimy o tym. Nie jest to łatwe, tak jak powiedziałem, no, jesteśmy klubem małym, klubem skromnym i nie jest to prosta sprawa, no. <laughs> Ale nie poddajemy się i mam nadzieję, że nie przyniesiemy wstydu.
Zapraszamy do kolejnych pytań. Czy jeszcze ktoś ma ochotę? Jeśli nie, dziękujemy Państwu, dziękuję trenerze za udział w konferencji.
Jeszcze pan chyba tak.
Aha, jeszcze tutaj pan, proszę.
Szymowit Wujko, Sportowa Gdynia. A panie trenerze, tak odnosiło się wrażenie, że ta bramka dla Gdynian to zaskoczyła wszystkich. I Gdynian, i was. I co pan wtedy poczuł i jak dalsze, powiedzmy, dalsze pańskie decyzje po tej bramce wynikały?
Jestem na tyle doświadczonym trenerem, że nie wybiło mnie to z rytmu jakiegoś mimo rangi meczu, czyli zarządzania tą drużyną i też chłopaków nie wybiło, bo dalej byliśmy gdzieś tam konsekwencji, ale to nas chyba charakteryzuje, bo wiele meczów tak wygraliśmy i zachowałem spokój, tak, chłodną taką głowę i cieszę się, że to też zrobili zawodnicy i szacunek duży dla nich, że w takim meczu potrafili właśnie tak się zachować i no, po prostu klasa, tak, i wytrzymaliśmy to razem, tak jak powiedziałem, byliśmy dobrze przygotowani do tego meczu i przygotowani też na taki scenariusz, że Arka może prowadzić, bo W żaden sposób nie pomyśleliśmy, że ich tu zmiażdżymy, że w pierwszej połowie będzie 3 czy 4-0. Tak jak powiedziałem, spodziewaliśmy się takiego scenariusza też, że to będzie opór i możemy też przegrywać.
Bo Arka ostatnio właśnie <laughs> przyzwyczaiła wszystkich do tego, że przegrywa, a potem dopiero odbija ten mecz. To zresztą mamy przykłady z ŁKS-em i z Sosnowcu. Także dlatego stąd to pytanie.
Szanowni Państwo, chyba możemy... Szanowni Państwo, chyba na tym możemy zakończyć. Dziękujemy.
To Zawisza Bydgoszcz taką zaczęła akcję kiedyś, ta Rasia pamięta, że nie byłeś na narodach. Mam, na szczęście mam.